Siemanko, witajcie w ten wtorkowy poranek, jak to mówił Banot. Dla przypomnienia jesteśmy właśnie nad jeziorem Charzykowo na wysokości miejscowości Funka w Borach Tucholskich, gdzie rozbiliśmy w lesie hamaki i spaliśmy w sumie całą noc. Choć to była dość zimna noc, może nie zmarzłem tak bardzo, ale trochę odczułem to, że jednak jesteśmy otwarci. Mieliśmy tylko dach nad głową, a ścian nie, także lekkie podmuchy wiatru po prostu odczuwałem na swojej twarzy. Pomimo tego, że byłem opatulony jak niemowlak. Dzisiejszy plan to dojechać do Wdzydzkiego Parku Krajobrazowego, przejechać go, lecąc na Kaszubski Park Krajobrazowy, a następnie udamy się nad morze, wstępnie do Krynicy Morskiej, ale to jeszcze się może zmienić.
Śniadanie to bez wątpienia najważniejszy posiłek w ciągu dnia. To ono daje nam siły na to, by przez kolejne kilka godzin móc realizować kolejny etap planu. Zaraz po nim spakowaliśmy sprzęt na motocykle, a potem zrobiliśmy szybką odcinkę, żeby okoliczni mieszkańcy słyszeli, że coś tu się budzi do życia. Następnie ruszyliśmy w stronę nietypowego rezerwatu, omijając przez przypadek miejscowość Sworne Gacie. Tak bardzo chciałem sobie tam fotkę strzelić, ale trudno. Może kiedyś nastąpi dzień, w którym znajdę się tu ponownie. Pogoda pokazała, że ma jeszcze dla nas asa w rękawie i samym deszczem nie będzie nas nękać. Pozwoliło to cieszyć się jeszcze bardziej każdym przebytym kilometrem. Rezerwat przyrody, do którego zmierzamy, znajduje się w leśnictwie Odry. Jest on wyjątkowy pod względem historycznym, przyrodniczym i energetycznym. Uznawany jest za polskie Stonehenge. To największy tego typu obiekt w naszym kraju.
Dotarliśmy właśnie do rezerwatu Kamienne Kręgi, gdzie ponoć płynie pozytywna energia
Następuje otwarcie czakr.
i następuje otwarcie czakr, także
Datowany jest na okres pierwszego i drugiego wieku naszej ery. To dawne cmentarzysko plemienia Gotów, które przybyło tu na te tereny ze Skandynawii. Odbywali oni tu też narady, spotkania, podczas których zasiadali w kręgu. Wierzyli, że koło to magiczna figura, w której złe moce nie będą wpuszczane, jeśli się tam znajdą. Kręgi ustawione są według trzech linii, tak by tworzyły trójkąt. Jedne mają wskazywać początek astronomicznej zimy, a drugie wskazywać pierwsze słoneczne promienie podczas przesilenia letniego. Niedaleko kamiennych kręgów znajduje się tak zwana elipsa. Podobno z tego miejsca poczujecie, jak pozytywna energia wydobywa się prosto z wnętrza Ziemi, pozwalając wam tutaj zrelaksować się, wyciszyć i naładować baterię. Ale nie te w telefonie, tylko w sercu. To prawdziwe magiczne miejsce, które warto zobaczyć. Kiedy już nabraliśmy podwójnej siły, to udaliśmy się szutrami w stronę Wdzydzkiego Parku Krajobrazowego. Od początku podróży czekałem na tego typu drogi, by móc trochę poszaleć.
Pamiętajcie, tam gdzie ładne panie e, kelnerki, to nie zawsze oznacza, że i kawa będzie dobra. Bo nie polecamy. Już nie będę pokazywał tego miejsca, żeby im psuć reklamę.
Często spotykam się ze słowami, że jak Pojezierza, to tylko Mazury. Myślę, że w Polsce są również inne ciekawe regiony, choćby Kaszuby. Tu można naprawdę odpocząć, oderwać się od rzeczywistości, poznać tutejszą kulturę, spróbować potraw, ujrzeć tutejsze lasy i jeziora oraz poczuć czyste powietrze. To taki raj od zgiełku i hałasu, który według mnie nie jest jeszcze tak bardzo odkryty. Między innymi to tu znajduje się ten słynny na cały kraj nieskończony zamek w Łapalicach.
Około dwadzieścia lat temu została wstrzymana budowa wielkiej wizji gdańskiego inwestora, który na ponad pięciu tysiącach metrów kwadratowych chciał stworzyć dom mieszkalny. pięćdziesięcioma dwoma pomieszczeniami, olbrzymią salą balową, basenem i dwunastoma wieżyczkami. Poniosła go jednak wyobraźnia na tyle, że zainteresowali się tym po siedmiu latach biurokraci. Zablokowali oni mu dalszą budowę, nakazując sporządzenie nowej dokumentacji. W międzyczasie właściciel popadł w długi, co przełożyło się na kilkuletni postój.
Zwykle, gdy są ruiny zamku, to jest tak, że mówi się, że drzewa są tylko ostatnimi świadkami tego miejsca. W Łapalicach jest odwrotnie, bo tutaj pewnie jest sporo osób, które pamiętają wielką budowę tego całego kompleksu, to jak ta budowa stanęła i pewnie znają dogłębniej tą historię niż ja, bo ja się nie przygotowałem, ale chociaż wam to pokażę.
Jednak w tym roku pojawiła się informacja o tym, że inwestycja zostanie dokończona. Ale o tym, jak długo to zajmie, to musimy jeszcze poczekać. A my już czekać nie mogliśmy, gdyż głód zaczął nam doskwierać.
Przepraszam, prom działa w ogóle czy nie?
Prom nie był czynny, a my musieliśmy dołożyć dodatkowe czterdzieści kilometrów, żeby móc udać się w stronę Mierzei Wiślanej. Szkoda, bo godzina była już późna, co powodowało, że mniej czasu mieliśmy na znalezienie czegokolwiek do spania. Zawsze był ratunek w postaci hamaków i namiotu, tylko w moim przypadku potrzebowałem gniazdka, żeby móc baterię naładować na kolejny film. Będąc w Krynicy okazało się, że pokoi do spania nie było wolnych. Zostaliśmy postawieni pod ścianą. Po całym dniu taka wiadomość sprawia, że nie chce się już o niczym myśleć i jest wszystko obojętne. Ale pojawił się pan Artur jadący gdzieś rowerem. Zaproponował nam nocleg u siebie w agroturystyce za połowę ceny. Perła Krynicy to naprawdę świetnie położone miejsce w tym mieście, z bardzo dobrym standardem i basenem.
Lepiej trafić dziś nie mogliśmy. Wstępnie dzisiaj zarezerwowaliśmy nocleg na R and B, ale okazało się, że to, to była tylko prośba, która nie została zaakceptowana. Dlatego pojechaliśmy w ciemno do Krynicy Morskiej. Tak naprawdę przypadkiem trafiliśmy na to miejsce.
Willa z basenem.
Willa z basenem. Żyć nie umierać.
Godzinne pływanie w takiej wodzie to jak dar z niebios. Po całym dniu spędzonym w kombinezonie motocyklowym, taki relaks pozwoli mi wyłączyć się na chwilę i uspokoić myśli, których wtedy w głowie miałem sporo.
Na koniec dnia poszliśmy zobaczyć centrum, które muszę przyznać, że jest dość mocno skomercjalizowane.
W dwa K osiemnastym powiedziałem, że być nad morzem i się nie wykąpać. Mamy dwa dwadzieścia, słabą pogodę i jednak się nie wykąpię. Ale kąpiel była tylko w basenie dzisiaj. Ale na plażę dojdę mimo wszystko. Chociaż strasznie wieje dzisiaj.
Kolejne dni wyjazdowe były planowane z sześcio-siedmiogodzinnym wyprzedzeniem, co w pewnym stopniu było spontaniczną decyzją, która sprawdziła się całkiem nieźle.
Zachmurzenie, ale nie ma opadów.
Giżycko, a Mikołajki?
No to jest blisko. To samo jest. O kurwa. Opady deszczu na noc.
Sami słyszeliście, jutro znów niebo będzie płakać. Dlatego kończę ten odcinek, dzięki za obecność, zachęcam do subskrypcji oraz komentowania poniżej i do zobaczenia w następnym filmie. Pozdro!